Jeden ziomek na jednej z fejsowych grup dla U X-owców zapytał, czy na stanowiska seniorskie też jest tyle etapów rekrutacji i czy też w trakcie tej rekrutacji trzeba robić tak zwane whiteboard challenge, czyli zadanie polegające na znalezieniu rozwiązania na jakiś problem całkowicie z dupy. Zaczęły pojawiać się odpowiedzi mniej konkretne, jak na przykład to zależy, albo bardziej konkretne, czyli na przykład takie dwie, które sobie teraz przytoczymy dla lepszego oglądu sytuacji. Przemek pisze, że zdarzały się rekrutacje siedmiu-ośmiostopniowe, na co ktoś mu odpowiada, że to powinno być karalne. Przemek mówi, że tak, powinno być karalne, ale jeszcze bardziej to, że kiedy zapytał o feedback z tej rekrutacji, to obrazili się na niego. Hmm. Ola mówi, że miała pięć etapów w Zalando, jak jeszcze myślała, że chce tam pracować, na czwartym etapie uwaliła. No cóż. To oczywiście nie są jedyne komentarze, które rysują nam pewną branżową patologię i na usta ciśnie się tylko siarczyste ja pier... Więc żebyście wy nie musieli przeklinać, pozwólcie, że zrobię to za was. Ja pierdolę! Tak się składa, że też mam jedną historyjkę, więc moje drogie dzieciaczki, siadajcie w kółku projektowym. Pewnego pięknego dnia wbił na mojego LinkedIna typek z pewnej niepolskiej firmy, który szukał talentów. Nazywamy ich różnie, rekruterzy, skauci, headhunterzy, pały z H R-u, no bardzo różnie. No i w sumie zaczęliśmy ze sobą gadać, że ja jestem interesujący, że oni dla mnie też są interesujący. Takie biznesowe mizianie po kolanach. Było bardzo milutko. Tak też ten oto koleżka podrzucił mnie swojej koleżance, z którą miałem okazję porozmawiać na wideokolu. Było bardzo sympatycznie, trochę hihi, trochę haha, no i see you later. Niedługo potem dostałem maila, że chcą ze mną gadać dalej, ale uwaga, na miejscu, no bo to jest istotne, że to było na tyle dawno, że jeszcze nie mieliśmy żadnego globalnego szaleństwa, a ja rozważałem przeprowadzkę z Polski. No to mówię im tak, dobra, to wy płacicie za transport i za nocleg i wtedy mogę się pojawić. Ona mówi, że spoko, nie ma problemu, żebym kupował sobie bilety i żebym wybrał jakiś rozsądny Airbnb, oni to wszystko pokryją, także zapraszamy. No więc bomba, lecę i wiedziałem, że na miejscu będzie na mnie czekać ten słynny whiteboard challenge, ale nie wiedziałem dokładnie, co będziemy robić. Po prostu, że będę mieć zadanie do zrobienia. Dodatkowo chcieli, żebym wpadł o jakiejś tam konkretnej godzinie, żebyśmy razem mogli zjeść sobie jakiś tam obiad, a później mieliśmy dopiero przejść do biznesu. No niestety transport z lotniska nie jest aż tak prosty, jak może się wydawać i no niestety nie byłem dokładnie o tej godzinie, o której miałem być, ale dawałem znać cały czas, że się odrobinę spóźnię. Wydawało mi się, że ludzie, kiedy ściągają innych ludzi z zagranicy, są troszkę bardziej elastyczni, a przynajmniej powinni być, a w tym przypadku było to wszystko robione jakoś tak dziwnie na wariata i to już było mocno zastanawiające. No ale dobra, znalazłem biuro, wbiłem tam błyskawiczny tour, jakaś wymiana uprzejmości i od razu lecimy z challenge'em. Mój whiteboard challenge, a tak naprawdę Bristol challenge, bo wszystko działo się na stole i wielkiej kartce papieru, polegał na tym, żeby znaleźć rozwiązanie pewnego problemu, ale w formie aplikacji na iPoda, jeszcze tego z kółkiem dotykowym, także trzeba najwyraźniej pamiętać, jak działały stare iPody. Tak czy inaczej, na samym zadaniu spędziłem około sześćdziesiąt minut, w samym biurze byłem jakieś dziewięćdziesiąt, więc na dziewięćdziesiąt minut siedzenia w biurze ściągnęli mnie z innego kraju. Całkiem zabawne, dziwne, podejrzane, nie wiem.
Ale było spoko. Pożegnali mnie, gościu mnie odprowadził do windy, a że opcji na lot do domu tego samego dnia nie było, no to co? No to poszedłem pozwiedzać miasto i zjeść jakąś szamę i zmarzłem jak skurwysyn, ale to nieważne. A w knajpie obsługiwał mnie w ogóle Polak, który mówił, że wyjechał na miesiąc i siedzi już dziesięć lat. Także życie bywa przewrotne. No i że tak jak wspomniałem, było ekstremalnie zimno, to postanowiłem, że pora iść do domu i iść spać, ale w sumie to jeszcze nie, bo tego samego wieczora jeszcze właśnie idąc sobie wzdłuż rzeki, dostałem maila od tej samej typiarki, z którą rozmawiałem na początku, że w sumie to spoko, chcą ze mną gadać dalej, ale będą chcieli ze mną odbyć spotkanie online, na którym ja zaprezentuję jakiś swój projekt z portfolio przed publicznością. I tak chcę wierzyć, że była w tym jakaś logika, ale no byłem cały czas jakiś kilometr od ich biura i nie mogli naprawdę zorganizować jakiegoś spotkania dodatkowego, żeby potem nie kombinować z kolejnymi spotkaniami online? Nie wiem, nie wiem, nie wiem, maybe. Okej, i to jest ten punkt w historii, kiedy już kładę się spać w moim Airbnb, ale zanim wstanę i pojadę na lotnisko, daj łapkę w górę, co? Będę bardzo zobowiązany. No i jeszcze suba. Dzięki. Więc wróciłem na chatę, oczywiście tą w Polsce, no i zaczynałem przygotowywać moją prezentację. Zrobiłem to oczywiście z najwyższą starannością, bo jestem fantastyczny, no i parę dni później e, mieliśmy już temat załatwiony, były ich pytania, były moje odpowiedzi, wszystko przebiegło w bardzo miłej atmosferze. Dostałem kolejnego maila, tym razem chciał porozmawiać ze mną bodajże V P of Product, e, no i było spoko. Gościu był w Stanach Zjednoczonych, siedział pod jakąś ścianą w ogóle na podłodze, jak ze mną gadał, ale to jest nieważne. Pogadaliśmy o mnie, o nim, o firmie, o produkcie, wszystko się zgadzało i w sumie tyle mam do powiedzenia na ten temat. I teraz największy hit całej tej farsy, bo dostaję maila, że ogólnie jest git, ale że chcieliby, żebym jeszcze przedstawił inny projekt przed inną publicznością, znowu online. Bo teraz ma być więcej ludzi z marketingu, więc coś tam, coś tam, bo z nimi też się pracuje i oni muszą wiedzieć, jak się ze mną będzie pracować. I mi już w tym momencie witki absolutnie opadły do samej ziemi, bo jak powiedział mój człowiek Piotrek, tyle etapów rekrutacji brzmi, jakbyś miał zostać następnym C E O tej firmy. Otóż nic bardziej mylnego, ponieważ rozmowa z C E O miała być ostatnim etapem rekrutacji i bynajmniej nie po to, żeby go zastąpić, no kurwa. A co było dalej, moi drodzy? Dalej napisałem jej, że sorry, ale idę pracować gdzie indziej. Co było prawdą. No bo tak, inna firma w tym czasie postanowiła wysłać mi już umowę do podpisania i warunki były satysfakcjonujące, co prawda rekrutacja też miała swoje krzywizny, ale ostatecznie upewniłem się tylko, żeby tamci oddali mi kasę za lot i Airbnb i pożegnaliśmy się. No cóż, być może zostałem w państwie z kartonu, ale najwyraźniej los miał dla mnie taki plan. Przynajmniej nie musiałem być więcej traktowany jak jakiś pierdolony błazen w Mam Talent, bo naprawdę, ludzie, wszystko ma swoje granice. No dobra, ale co dalej? Jaki jest wniosek? Jestem w stanie zrozumieć różne zadania rekrutacyjne na jakieś tam młodsze stanowiska. Zresztą oddajmy głos jednemu koleżce z komentarzy z tego wątku z Face'a, o którym mówiłem na początku. Sławek pisze tak: szkoda czasu na takie rekrutacje. Po dwóch rozmowach sprawdzających jesteś w stanie zostać Robotę na seniora, a ci co robią te testy to są śmieszni i marnują czas, a jako senior to ty wybierasz firmę, nie firma ciebie, na juniora robi się testy, żeby sprawdzić, czy potrafią cokolwiek zrobić. I najpewniej są osoby, które się z tym zgodzą i są osoby, które się z tym nie zgodzą, a ja sam szczerze mówiąc chciałbym, żeby na żadne stanowisko, na żadnym etapie nie trzeba było robić żadnych challenge'y, zadań i prac domowych. Bo nie dość, że trzeba zrobić C V, nie dość, że trzeba mieć portfolio, wymienić ileś tam wiadomości, odbyć ileś tam spotkań, to naprawdę nie rozumiem, dlaczego projektanci jeszcze muszą udowadniać za pomocą jakichś zadań, że są godni być przesunięci w lejku rekrutacji o jedno miejsce dalej. A kto chce ciągnąć tę syfiastą tradycję dalej? No najczęściej projektanci, którzy pracują już w jakiejś firmie dostatecznie długo, być może piastują już nawet stanowisko menadżerskie i po prostu ktoś zrobił to im dawno temu i teraz oni mszczą się na tych nowych ludziach, których zatrudniają, bo nie wyobrażają sobie, że można zrobić inaczej, bo przecież skoro oni cierpieli, to ci też muszą cierpieć. Albo dlatego, że są absolutnie bezrefleksyjni i po prostu nie potrafią sobie zaprojektować lepszego procesu weryfikacji wiedzy kandydata. Nie potrafią rozmawiać z ludźmi i nie potrafią wyciągać wniosków, bo są zwykłymi kasztanami, którzy są na tym stanowisku tylko i wyłącznie dlatego, że znaleźli się w odpowiednim miejscu, w odpowiednim czasie albo są tam przez zasiedzenie. Moje kilka rad opartych na moich własnych doświadczeniach, tak na do widzenia. Po pierwsze, nie rób z firm swoich bohaterów. Jeśli myślisz, że to jest spełnienie marzeń, żeby pracować w jakimś miejscu, to tak, to jest spełnienie marzeń firmy, żeby ciebie...
Jebać, ruchać i na was zarabiać.
Po drugie, nie możesz oczekiwać od innych szacunku do ciebie, jeśli ty nie masz szacunku do siebie i swojego czasu. I po trzecie, odkładaj hajs na poduszkę bezpieczeństwa. Serio. Moi drodzy, zmienimy ten świat, jeszcze będzie pięknie, a tymczasem buziaki.